Dzień dobry. Dziś zza kierownicy SsangYonga Musso po liftingu. I wiecie co? Dzisiejszy film jest dość dziwny, ponieważ test polegał na tym, że pojechałem tym samochodem do Gliwic, gdzie na poligonie Łabędy, o właśnie jak na obrazku, doszło do takiego spotkania terenowych transporterów. Muszę Wam powiedzieć, że Musso jako samochód wożący fotografa oraz obsługę naprawdę się sprawił. Poligon go w ogóle nie przestraszył. Fakt, że jak widać na zdjęciach, no cóż, było trudno. Umyliśmy tylko rejestrację i lampy, żeby nas policja nie zatrzymała, jak będziemy wracali do Warszawy. Ale jednak, no, warto coś poopowiadać o tym samochodzie, który przecież jest swego rodzaju legendą w tym konkretnym e, środowisku, w tym konkretnym e, kręgu samochodowym. Otóż jest to najprawdziwszy prawdziwek. Ma piękny, czterocylindrowy, turbodoładowany, wysokoprężny silnik o pojemności dwa dwa. Ma dwieście dwa konie, czterysta pięćdziesiąt niutonometrów, sześciostopniowy automat hydrokinetyczny, sztywny most z tyłu. Wszystko najprawdziwsze, odporne, twarde, niezniszczalne. No ale do tego już się zdążyliśmy przyzwyczaić, że on taki jest. Natomiast teraz SsangYong dorzucił nam do tego jeszcze bardzo, bardzo eleganckie wykończenie wnętrza. Naprawdę bardzo eleganckie. Skóry, elementy skóropodobne, bardzo wysokiej jakości tworzywa sztuczne, e, zupełnie nowe multimedia, nowy ekran dotykowy, nowa, nowy panel klimatyzacji automatycznej. No generalnie tu się zrobiło naprawdę elegancko.
Tak. Żebyż jeszcze do tego postrzegalnego generalnego komfortu dodano y, odpowiednie czujniki klimatyzacji automatycznej, bo ona ma straszny problem z utrzymaniem zadanej temperatury. Potworny. I albo jest za zimno, albo jest za gorąco, nigdy nie jest akurat. Czy ja mam tu skręcić? Tak, ja mam tu skręcić na Bytom. Dobrze. E... Podobnie jak w ramach walki o wyższy komfort, przydałby się nieco lepszy czujnik, czulszy czujnik wycieraczek. Bo jak przyszło co do czego, to i tak musiałem ręcznie sterować częstotliwością ich pracy. Ale poza tym prawdziwy prawdziwek. Auto, które się nie kłania żadnym warunkom. Fakt, że od pewnego czasu postrzeganie pick-upów, nawet bardzo mocno terenowych, mi się zmieniło. Znaczy od jakiego czasu? Od czasu, kiedy się pojawił nowy Volkswagen Amarok, od czasu, kiedy się pojawił e, Ford Ranger, który jest bliźniakiem Amaroka, znaczy Amarok jest Fordem Rangerem z innymi znaczkami, ale tak naprawdę wszystko rozwalił dopiero Ranger Raptor. Kiedy nagle się okazało, że pick-up potrafi nie tylko być demonem w terenie, ale jeszcze w dodatku, i to jest bardzo mocna sprawa, być niemalże prestiżowym suwem z fantastycznie komfortowym zawieszeniem. Jasne, prestiż nikomu nie jest potrzebny w klasie pick-upów, ale ten komfort to jest rzecz, która nagle zaczęła coś znaczyć. Bo do tej pory jak wsiadałem w pick-upa, szczególnie mocno terenowego, no to po prostu zakładałem z góry, że no jest to terenowy pick-up, w związku z czym niech się nikt nie spodziewa, tak? Aż tu nagle wtem zmieniły się warunki progowe, zmieniły się, zmienił się układ odniesienia. Ranger Raptor pokazał, że można. A, proszę Państwa, auto, którym teraz jadę, owszem, prawdziwkiem jest, owszem, imponuje zdolnościami terenowymi, owszem, jest niezniszczalne zapewne, ale jeśli chodzi o komfort resorowania, to powiem tak.
Znam lepszych. <laughs> Znaczy, mamy tutaj całkiem przyzwoite fotele, co wiele zmienia. Ale samo w sobie zawieszenie to jest z gatunku takich, które powinni sobie brać na auta służbowe inspektorzy budownictwa drogowego. Bo to auto znajdzie każdą nierówność. Każdą. Absolutnie. No znów powiecie, że przecież to jest terenowy pick-up. No jest. Ale jak widać, jego dieselek również pozostawia trochę do życzenia. I nie jest ani tak szybki, ani tak oszczędny, jak dwulitrowy diesel w Volkswagenie Amaroku. <clears throat> Nie. Ani nie jest taką potęgą jak trzylitrowy V sześć w Amaroku. Nie. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Mamy za to za bardziej niż przyzwoite pieniądze auto e, sprawne, auto bezproblemowe, auto mimo wszystko zaskakująco wygodne, bo on jest szokująco cichy. To jest bardzo istotne. Wczoraj jadąc na poligon Łabędy, jechałem po autostradzie sto czterdzieści. Zwykle w tego typie, typu samochodzie to już się zaczyna tracić słuch. Spokojnie, bez problemu. Absolutnie. Tak, mógłby mniej palić. Tak, mógłby mieć nowocześniejszy tempomat, który tu się nazywa inteligentny, ale on w ogóle nie rozpoznaje ograniczeń prędkości, a co dopiero, żeby miał się do nich dostosowywać. A w dodatku ma odłączalny, owszem, w czasie jazdy nie na tempomacie, system zapobiegający niezamierzonemu zjechaniu z pasa ruchu, ale za to, kiedy się włączy tempomat, to się uruchamia nieodłączalny system utrzymywania pasa ruchu, centrowania na pasie ruchu. Okej, on jest kulturalny, ale Dlaczego nie można go odłączyć? Ponadto taki drobiazg, ja nie wiem, może jestem głupi, ale przeszukałem cały ten samochód i nie znalazłem sposobu na regulację głośności multimediów inaczej niż z kierownicy. Pomijając już fakt, że ten zupełnie nowy ekran multimedialny e, nie spełnia marzeń o tak responsywnym ekranie dotykowym, jakie są u konkurencji, a nawet u innego SsangYonga w Torresie. No ale cena jest bardzo dobra, wyposażenie jest bardzo przyzwoite. Jak się kupuje wersję Wild, tak jak ta, którą jadę, to się dostaje jeszcze w pełni automatyczne lampy główne L E D owe. No i dla tych ludzi, którzy potrzebują takiego samochodu, to jest naprawdę bardzo porządna oferta. Ale no mówię, zmienił się układ odniesienia. Dziękuję, do widzenia.